Witajcie, kochani. Dzisiaj jesteśmy chlebem. <laughs> Kubson, ale ta gra ma przecież już sto lat. Wiecie co, macie rację, ale dopiero ostatnio ją sobie zakupiłem, dostałem, więc czemu by jej nie nagrać? Story mode! Nie wierzę, nie wierzę, że w tej grze jest coś takiego jak story mode. Jesteśmy chlebem, który, który ma historię, który ma fabułę. mister Martin, mister Martin, dead w bed. Kitchen. Oh yeah! Wiem, że tego za, za pierwszym razem nie ogarnę. God damn it. Okej. Aha, czyli to jest ta strona, a to jest ta strona. Dobra, rozumiem. No Boże, już się zgubiłem. Przepraszam bardzo, czy, czy to pod tym czymś to jest, to jest masło? Nie tą stronę. Nie ta strona. Da, dawaj mnie to, czekajcie, bo tutaj jest teraz ostra akcja. <gasps> Otwórz to! Nie, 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 po prostu tutaj nie, nie, nie da rady. Cholera. Ups, coś chyba zrzuciłem. A to co to jest szklanka. Fuck me! Fuck me! Nie, nie, nie w tą stronę, panie! Trzymaj się! I do góry! Do góry! I uwaga. Zajebiście, zajebiście. Teraz to, to puszczamy. Nie, koszu! Kosz zdecydowanie nie gra z nami. Nie współgra z nami. Do góry. Do góry. Klej się. Tak jest. Ale my chcemy teraz w drugą stronę lecieć. To potrzebujemy left. <laughs> Zajebiste. Uwaga. Tak. Right. I... E, co, co, co to za, za, za pieprzyk ma, ma mój, moja kanapka? Tutaj po, powinno być ok. Chcemy teraz się przejść o tak. O tak. I w górę. Do góry ręce. Dawaj. O. A! Mogliśmy na początku zlokalizować jakiś toster. Nie! Mój grip się skończył.
How could this happen to me? I made my mistakes.
Al. A. Tak jest, tak jest. O Boże, gdzie jest toster? Tam jest toster. Zanim my się dostaniemy do tego tostera. Kurwa mać. Nasz dzisiejszy odcinek będzie się opierał tylko na tym, że wchodzę obok pralki. Do góry, ręce, jestem w łazience. Nie, to jest kuchnia.
Moja kromka chleba już jest dość brudna, żeby, żeby ją używać do, do jedzenia. Restart level. I am sure. one hundred percent sure. Co to? Dżemor? Fuck yeah! Smaruj się dżemorem. Czy ja, czy ja się w tym dżemie odbijam? Zobaczcie, Boże, co za czysty dżem. Tak czysty dżem, że może się, można się w nim nawet przejrzeć. Cholera. Smaruj to. Sma- smaruj tą, tą kromkę. O, i uwaga. Fuck you, wiedziałem. Da- dawaj na ścianę, bąbel nie w tą stronę, ej. Kurde. Za- zawsze chciałem, żeby, mu, żeby moja kanapka była, kurde, Spidermanem, ale bez jaj. Boże, jakieś kurde brudne tutaj ślady, stopy soba, a ja, a ja moją kanapkę tak <laughs> nie maltretuję. Tym razem się nie dam. O, o. No na skrzynce jestem, czy, czego się kurde dziejesz? Czy to jest jęga? Warięga. <laughs> Ja chcę jęgę zniszczyć. Zniszczymy jęgę. Prr. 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 I teraz uwaga! Na dół! Na dół, panie! Przewróć to! Tak jest, synu, tak jest, dobra nasza. Okej, widzę, że nasz następny cel to będzie lodówa. Idziemy na, na lodówę, musimy dojść dzisiaj do tostera. Tylko mi tam nie wpadnij czasem, god damn it. Dobrze. Do góry! Dobrze. A! Odpocznij, kanapka, odpocznij. Ta, uuu, dobra. Tak jak wam dzisiaj to mówiłem, tak jak wam to mówiłem przed chwilą. Nasz dzisiejszy cel, nasz dzisiejszy cel to jest po prostu... E, złap się tam, e, ziomek, dobra. Co za kurwa kanapka pancerna. Nasz dzisiejszy cel to jest toster. Znaczy jak wpadnę do wody, to mi się coś stanie? Nie! Nie! God damn it! Moja kanapka! Taka brudna robaki po niej chodzą, a to później dasz komuś do zjedzenia, co? Ty hultaju.
Dobrze, dobrze, dobrze. I uwaga. Jedziemy, jedziemy do naszego celu. Cholera, nie do garczka, nie waż się tam spadać. Nie waż się. Uff. Uwaga, cholera, nie, nie wiem jakiego tutaj Spidermana będę musiał zrobić. W tą stronę. W tą stronę idziemy. W to nie! E, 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 e. E, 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 e. Góra! Góra, synu! Synu! I teraz puszczamy to. I tak jest, tak jest, tak jest. Toster, jesteś mój. Jesteś mój, toster. Toster. Toster boys. It's Glizda guys, uwaga. No rób się. Halo. Jak ja tam mam skoczyć? <clears throat> Tak jest, tak jest, tak, tak jest, tak, tak jest, tak. Jak ja stąd wyjdę? Cholera. No wyłaź! A, ha, ha. To tak wystarczy, widzicie, jeszcze sam eksplodowałem, wyskoczyłem. Oh yeah, oh yeah, to na zakończenie można wow! Się s... I'm dead. F! Fuck you! Dobra, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli byście chcieli jeszcze więcej materiałów z Jestem Chlebem, zostawcie like i napiszcie w komentarzach. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Elos!